Parlamentarny Prawo i Sprawiedliwość.
Szanowna Pani Marszałek, Szanowni Państwo! Puste krzesła w ławach rządowych, brak premiera Donalda Tuska, brak przede wszystkim ministra spraw zagranicznych Radosława Sikorskiego są właśnie dowodem w mojej ocenie tego tchórzostwa, które jest kontynuowane od wielu, wielu tygodni. Reakcja Rzeczypospolitej Polskiej na zbrodnię wojenną, i to dobrze, że od lewa do prawa mówimy jako polski Sejm jednym głosem, to była zbrodnia wojenna dokonana przez państwo Izrael na polskim obywatelu. Reakcja polskiego rządu była dramatyczna. Polską rządzą tchórze Radosław Sikorski i Donald Tusk. To Polacy domagali się stanowczej reakcji. I szanowni państwo, ambasador Izraela powinien zostać uznany za persona non grata za to, że oskarżył Polskę o antysemityzm, a Polska jest najbardziej tolerancyjnym państwem w Unii Europejskiej. Nie ma zgody na antypolonizm. I znowu reakcja Donalda Tuska i Radosława Sikorskiego czyni z Polski państwo bez honoru i państwo z tektury. I czas to zmienić. I naprawdę ja się podpisuję pod wieloma słowami, a w zasadzie większością słów, które pani poseł Anna Maria Żukowska wypowiedziała. Ważne słowa. Tak powinien mówić z godnością polski polityk, polski poseł na Sejm Rzeczypospolitej Polskiej. Ale gdzie jest Radosław Sikorski i gdzie jest Donald Tusk, którzy powinni bronić właśnie w obliczu dramatycznej śmierci polskiego obywatela honoru Rzeczypospolitej Polskiej i w obliczu tych słów, które wypowiedział